Dzień dobry, witam Was w, kolej w kolejnym vlogu.
Dzień dobry.
Ja jestem naprawdę po <laughs> bardzo ciężkiej nocy.
I mama, zobacz.
Pięknie wyglądasz.
<laughs> Dziwnie.
Bardzo, no. I słuchajcie, jest naprawdę coraz, coraz ciężej.
I rękawiczki.
E, ogólnie chodzi o to, że ja w nocy mogę spać tylko na lewym boku.
Rękawiczki.
Po tylu godzinach spania e, na lewym boku, w pewnym momencie ten lewy bok staje się sztywny i obolały, bolą mnie kości i w ogóle odechciewa mi się już po prostu spać, jak sobie pomyślę, jakie traumatyczne teraz są te noce.
Oj, oj, oj.
Jak obrócę się, wiecie, na prawy bok, to bolą mnie żebra. Tu jest straszny ucisk właśnie z prawej strony, mm, tak jakby pod żebrami i nie wiem, tak jakby mam wrażenie, że tam te żebra są mocno skopane i strasznie obolałe, więc jak chcę sobie, wiecie, na chwilę ulżyć i obrócić się na prawą stronę, to znowu zaczynają mnie boleć żebra. No i znowu powrót na, na lewy bok i na lewym boku po jakimś czasie znowu jest to samo, czyli straszny ból kości i po prostu wszystko mi zaczyna drętwieć. <laughs> Więc ja już mam naprawdę dość, powiem wam, i jest coraz, coraz ciężej.
Mama?
No.
To mi bananka?
Oczywiście, idziemy, chodź. Jemy śniadanko.
To pani...
No to dam, chodź. Ściągnij to z głowy. Idziemy.
Pani...
Dobra, let's go, chodź. Zjedz sobie bananka i pojedziemy chyba do sklepu autem dzisiaj, bo jest <laughs> strasznie brzydka pogoda, pada deszcz, nie chce mi się iść na nogach. Więc podjedziemy sobie autem tutaj do sklepu, który jest dosłownie za rogiem, ale mogę sobie wjechać, wiecie, autem do garażu i zrobić zakupy jakby nie wychodząc w ogóle na dwór.
Ma jesteśmy ubrani, żeby się ubrani, żeby dzwonek nie zadzwonił.
Tak, ubraliśmy się przed budzikiem, tak? Znowu zdążyliśmy.
Tak, dwa razy.
No, już dwa razy, nie? Przed budzikiem jesteśmy gotowi.
A tak.
Super gość jesteś. <laughs> I w ogóle zobaczcie, znalazłam taki fajny, fajny profil na Instagramie i tutaj wyświetlił mi się taki przepis na pyszny i puszysty omlet czekoladowy. No i dziś będę chciała sobie to zrobić na śniadanie. I to jest profil Henio Papusia, rozszerzanie diety B L W, proste przepisy. I tutaj macie, widzicie, różne takie przepisy dla dzieci, ale nie tylko, bo ja też skorzystam.
Wywróć to, mama.
A wiecie co, ja w tej bliźniaczej ciąży myślałam, że będę miała, wiecie, też taki luz jak z Colinem w ciąży.
Ale tak strasznie się pomyliłam i jest naprawdę tak ciężko, że ja już tak naprawdę w ogóle nie boję się porodu i już nie mogę się doczekać i odliczam dni do porodu, bo ja już naprawdę będę, bo serio, już się będę cieszyć, jak już będę miała to wszystko za sobą, bo ta ciąża daje mi naprawdę mocno, mocno popalić. Nie należy ona do przyjemnych. Wiadomo, jak sobie tak siedzę na kanapie i czuję, jak dzidziusie mnie kopią, jak tam jak się przemieszczają w brzuchu, to jest to naprawdę piękne e, uczucie.
Mama tutaj
<laughs> Ale ten ból, który ciągle tak jakby odczuwam i to ograniczenie ruchowe i w ogóle te różne takie dolegliwości, których nie miałam z Colinem w ciąży, mnie tak dobijają, że ja tak jakby, nie wiem, nie umiem się z tego cieszyć, bo cały czas jestem sztywna i obolała, także już naprawdę nie mogę się doczekać, kiedy dzieciątka będą z nami.
pilot. Podobał się.
Już będę miała to za sobą wszystko. Oj.
To są dwa dzidziusie liczki i tatuś.
No i się zmachałam. Tatuś, królik, mama i Colin. Jeszcze dwa musimy dokupić takie króliczki, prawda? Bo będą jeszcze dwa dzidziusie.
No dzidziusie, no to jest kolej, a to, a to nie jest dzidziuś.
A! Dobra, wróciliśmy z zakupów. Byłam autem, więc miałam okazję zrobić takie większe zakupy.
I masz.
A po co mi to dajesz?
No bo to jest też zakup.
To nie jest zakup. Wzięłam bułki do pieca, chleb, jakieś takie, jakiś taki...
Nie, czekolada!
To jest mus czekoladowy, no. Ostatnio ci bardzo zasmakował, więc ci go wzięłam.
Ja chcę to zjeść.
Actimele dla Sławka.
A to nie jest słabo, to tata.
Chipsy. A no tak, przepraszam, to nie jest Sławek, to tata. Co tu jeszcze mamy?
Banany.
Banany. Jabłuszka, gdzie jest ten
Jabłka.
Szczypiorek.
Pi. I kotlet.
A nie kotlet. Paluszki rybne.
Ryba.
Taki mus wzięłam z mango.
Mango myta.
Z mango i z jabłusz, jabłka.
Mama chce tyle zjeść?
Tutaj mam jeszcze takie serki.
Nie.
Nie, ty tego nie lubisz, skarbie. Wzięłam sobie taki miks owoców.
I i o!
O, tak. Co my tu jeszcze mamy?
I też babuśkę.
Jogurt naturalny będzie mi potrzebny właśnie do zrobienia, do zrobienia tych omletów.
Ale to też może.
Tutaj jeszcze jedno jabłko omletów.
Mamy tu jabłko,
To wzięłam takie jajeczka, bardzo mi zasmakowały ostatnio i super fajnie wyglądają.
jajeczka.
Co tu jeszcze mamy? Jeszcze wzięłam taki serek.
Taki serek.
Cebula.
Cebula.
Taka sałata na chleb, no w sumie na chleb, ale Sławek je to.
Taka sałata na chleb.
Czemu mi dokuczasz?
No lubię ci tą kłócę.
No widzę właśnie. Takie smarowidło na chleb, ale Sławek to je jako sałatkę.
Sałatkę.
Sałatę. Wzięłam szyneczkę jedną.
Sał... A to mnie lubię.
A jeszcze taką szyneczkę.
<laughs> A to widziałam to zjeść.
Chcesz ją zjeść? Zrobiłam sobie na szybko śniadanko. Zaraz ma być moja mama na paznokciach. Mama bierze Kolinka później do siebie. Ja sobie zrobię szybciej klientki i wieczór będę miała dla siebie, dla Kolina i dla Sławka. Tutaj zobaczcie, wrzuciłam tutaj do takiego białego pojemniczka wrzuciłam te jajeczka i zobaczcie, jak to fajnie wygląda.
Mama nie mówi ci ładnie, tata się mówi.
Wiem, skarbie, przepraszam, no zapomniałam. Także tak wygląda moje śniadanko. Później sobie zjem te owocki i omleta, e, tego czekoladowego omleta zrobię sobie, e, na, zrobię sobie po prostu na drugie śniadanie, bo teraz nie zdążę. Dobra, robię tego omleta czekoladowego. Co tu muszę dodać? Dwa jajka. Daję to do blendera, bo tutaj piszę, żeby to zblendować, więc tak też zrobię. Hop. Jeden banan. Mam nadzieję, że to będzie takie dobre, na jakie wygląda na tym filmiku. Mam takiego smaka na to, że sobie nawet nie wyobrażacie. sto pięćdziesiąt, a nie, jedna łyżka oliwy. Jedna łyżka oliwy. Oliwy z oliwek, czy jakiej oliwy? Nie wiem, dodam po prostu oleju. Okej. sto pięćdziesiąt gram jogurtu roślinnego lub naturalnego. Ja mam akurat jogurt naturalny. Oj, przepyszny jest ten jogurt z tego Pure Nature Bio. A, sto pięćdziesiąt gram. Dobra. Co tam jeszcze mamy? Jedna łyżeczka kakao. Ja chyba dam troszkę więcej niż jedną łyżeczkę. Czyli troszkę więcej niż tutaj jest napisane, ale tak jak mówię, ja chcę, żeby to było słodkie. Okej. Okay. Mm. Pychotka. Pół łyżeczki proszku do pieczenia. I ja jeszcze dam sama od siebie po prostu, nie z przepisu, mm, troszkę cukru waniliowego. Tak jak mówię, no ja chcę, żeby to było <laughs> słodkie. Tutaj piszę: wszystkie składniki oprócz mąki zblenduj, dodawaj mąkę do uzyskania odpowiedniej, odpowiedniej konsystencji. Czyli to blendujemy i na koniec dodajemy jeszcze mąki, aż uzyskamy taką, wiecie, konsystencję jak na filmiku. Blendujemy.
I teraz zobaczcie, wygląda to tak po, zblendu-, po zblendowaniu. I będziemy dodawać teraz mąkę. I smażymy. Zobaczcie, mniej więcej o taką konsystencję chodzi. Ups. O nie, to pachnie jak ciasteczka. To pachnie jak ciasteczka. Ale to będzie dobre. Przynajmniej mam taką nadzieję, ale wygląda świetnie, naprawdę. I teraz zobaczcie, ja sobie zrobiłam z tego coś takiego. Na placuszka dałam ten jogurt naturalny, dałam mus z owoców. No i tutaj obok owoce i wszystko jest polane syropem z drzewa klonowego. No i tak wygląda moje drugie śniadanko. Było naprawdę prze, przepyszne i na pewno będę robić częściej. Został mi jeszcze jeden taki placuszek, ale, da, ale chcę dać skosztować Colinowi, jak wróci od moich rodziców. E, chociaż wątpię, że on zje coś takiego, bo on jest strasznie, strasznie wybredny. Jeśli chodzi o jedzenie, mam nadzieję, że mu się to jeszcze zmieni. I dostałam właśnie wiadomość, że moja paczuszka leży na poczcie. Chciałam teraz iść, ale jest tak straszna pogoda, że nawet mi się nie chce wychodzić z domu, więc później jak Sławek przyjdzie, to, to skoczy. Zaczynam właśnie kompletować i zamawiać resztę rzeczy, które są nam potrzebne do babyków, kremy, balsamy, oliwki, pampersy i tak dalej. Także później Wam pokażę, co tam pozamawiałam i z jakich firm polecam produkty właśnie dla niemowlaków. Nie tylko dla niemowlaków, ale później też Wam się dobrze będą sprawdzać. Przy Kolinie też nadal mi się dobrze sprawdzają te produkty. I co tam jeszcze? No i w sumie już jest szesnasta, zaraz biorę się za robienie obiadu. Dziś robię paluszki rybne z ziemniakami. Do tego kupiłam surówkę. O siedemnastej mam jeszcze klientkę i na dzisiaj koniec. Włączyłam ziemniaki, zebrałam się i idę jednak po tą paczkę, bo Sławek dzisiaj miał jakiś projekt na dworze i trochę mi go szkoda, więc już się zmotywuję i pójdę sama po tą paczkę. Co tam się dzieje na tym dworze, to jest po prostu koszmar. Jest tak zimno, pada śnieg. Na dodatek jest sztorm i nie spodziewałam się, że jeszcze, jeszcze tutaj będzie w Holandii śnieg. Teraz robimy sobie unboxing. Dobra, no tutaj muszę to wszystko przesunąć. Jakie to malutkie, a te paczki pampersów od Colina są tak duże, że tego nie idzie, że tego podnieść nie idzie. Oj, coś mi się tu wylało. To niedobrze, niedobrze, niedobrze. Bo to też tanie nie było. To mi się wylało. Trzeba, trzeba im wysłać zdjęcie, bo bez przesady. Teraz to umyję, bo mnie strasznie denerwuje. O, dobra. Dobra, już w sumie nie będę wysyłać zdjęcia, nie będę robić dramy.
Trudno. Paczuszka ogólnie wygląda tak. I co my tutaj mamy? Pampersy zero i pampersy jeden, bo nie wiem, które na początku będą nam potrzebne. Może być różnie. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent zero, ale zamówiłam na razie po takiej małej, po takich małych paczuszkach, żeby sprawdzić po prostu, które nam będą potrzebne. Później jak Dzidziusi się urodzą, od razu domówię większe paczki. Mam tutaj proszek do prania zero procent z firmy Neutral i mam tutaj płyn do płukania też zero procent z tej samej firmy. I tutaj mam taki balsam do ciała ze stuprocentowym naturalnym składem. Już Wam pokazuję firmę, bo nie wiem w sumie, jak to się wypowiada. Ale wygląda to tak i z doświadczenia właśnie wiem, że te produkty bardzo dobrze się u nas sprawdzają. Colin był niemowlakiem i teraz właśnie e, też nam się bardzo dobrze sprawdzają. Tutaj mam żel do mycia tej samej firmy, co ten proszek i płyn do płukania, zero procent, e, firma Neutral. I co tam jeszcze mam? Tutaj mamy oliwkę do ciała, też to zero procent, bez zapachów, bez żadnych zbędnych, e, szkodliwych dodatków z tej samej firmy. Mam jeszcze trzy takie, takie ściereczki, e, do których wkłada się rękę do mycia e, maluszków. Także no, unboxing mamy zrobiony.